Teraz Cyprian Kamil Norwid w wyborze Artura Grabowskiego i mój ulubiony wiersz pod tytułem Moja piosnka. Źle, źle zawsze i wszędzie, ta nić czarna się przędzie, ona za mną, przede mną i przy mnie. Ona w każdym oddechu, ona w każdym uśmiechu, ona we łzie, w modlitwie i w hymnie. Nie rozerwę, bo silna, może święta, choć mylna, może nie chcę rozerwać tej wstążki, ale wszędzie, o wszędzie, gdzie ja będę, ta będzie. Tu w otwarte zakłada się książki. Tam u kwiatów zawiązką owdzie stoczy się wąsko, by jesienne na łąkach przędziwo i rozmdleje stopniowo, by ujednić na nowo i na nowo się zrośnie w ogniwo. Lecz nie kwiląc jak dziecię, raz wywalczę się przecie, niech mi puchar podadzą i wieniec. I włożyłem na czoło i wypiłem, a wkoło jeden mówi drugiemu szaleniec. Więc do serca o radę dłoń poniosłem i kładę, a lić nagle zastygnie prawica. Głośno śmieli się oni. Jam pozostał bez dłoni. Dłoń mi czarna obwiła pętlica. Źle, źle zawsze i wszędzie, ta nić czarna się przędzie, ona za mną, przede mną i przy mnie. Ona w każdym oddechu, ona w każdym uśmiechu, ona we łzie, w modlitwie i w hymnie. Lecz nie kwiląc jak dziecię, raz wywalczę się przecie. Złoto struna, nie opuść mię, lutni. Czarnoleskiej ja rzeczy chcę, ta serce uleczy. I zagrałem. I jeszcze mi smutniej. Pisałem we Florencji tysiąc osiemset czterdziestego czwartego roku. Jeżeli Norwid, to wiersz, który wszyscy znają i lubią. Daj mi wstążkę błękitną. Daj mi wstążkę błękitną. Oddam ci ją bez opóźnienia. Albo daj mi cień twój z giętką twą szyją. Nie, nie chcę cienia. Cień zmieni się, gdy ku mnie skiniesz ręką, bo on nie kłamie. Nic od ciebie nie chcę, śliczna panienko. Usuwam ramię. Bywałem ja od Boga nagrodzonym rzeczą mniej wielką. Spadłym listkiem do szyby przyklejonym, deszczu kropelką.